Dzień dobry, dziś BMW S1000RR, ale gdyby to była S1000RR używana tak po prostu, normalnie, na torze, sportowo i trochę po mieście, to byłoby zbyt oczywiste, nie może być aż tak oczywiste. To jest S1000RR, która jest używana turystycznie, na wycieczkach i to takich długich, w drugi koniec Europy. O tym za chwileczkę porozmawiamy z Agnieszką, tylko tradycyjnie, jak zwykle, zaczniemy od fragmentu sponsorowanego i zapowiedzi konkursu. Jak ktoś nie zrozumie w tym fragmencie sponsorowanym, o co chodzi w konkursie, to dokładnie opisuję w komentarzu pod filmem, jak wygrać kurtkę, buty, shimy i plecak. Jest to naprawdę bardzo łatwe, wystarczy tak o 5 sekund. Powodzenia! Partnerem trzeciego sezonu serii Barry na używkach jest RR Moto z Torunia i z Warszawy. Największy sklep z odzieżą i akcesoriami motocyklowymi w Kujawsko-Pomorskim, a teraz również największy sklep motocyklowy w Warszawie. Czynny od poniedziałku do soboty i w niedzielę handlowe od godziny 10 aż do 20. Mamy również wspólny konkurs. Informacje o zasadach i o nagrodach znajdziecie w opisie pod tym filmem. Cześć Agnieszka!
Cześć Barry!
To jest drugi odcinek realizowany w Gdańsku przy okazji naszej wizyty tutaj.
Ponownie.
Cieszę się, że mamy wreszcie możliwość się spotkać. A ty musiałaś tutaj, pomimo że mieszkasz w Trójmieście, to musiałaś tutaj dojechać z imprezy, bo właśnie trwa wasza impreza.
Tak, dokładnie trwa Speed Ladies Camp, więc ja specjalnie do Was przyjechałam właśnie z tego kampu.
Bardzo nam miło. Dodajmy tylko, że Speed Ladies Camp to jest taki zlot motocyklistek. Ile was tam jest w sumie?
W tym roku 160.
160 motocyklistek w jednym miejscu. Ilu facetów?
Zero.
No jeden fotograf.
<laughs> No boys, no boys. Ale fotograf się nie liczy, to tam...
Na pewno. Jakieś zdjęcia widziała, tak? <laughs> Dobrze.
Fotograf ma zmowę milczenia, więc...
Kiedyś wpadniemy na tą imprezę z kamerą. Na pewno i nakręcimy w ogóle zupełnie osobny, specjalny odcinek, ale to już na inną historię. BMW S1000RR, rocznik 2020.
Jeden.
No to świeżutki, ale ty już na nim trochę pojeździłaś.
No troszeczkę, jakieś tam skromne 22 tysiące kilometrów.
To sporo jak na roczek jeżdżenia.
Sporo, sporo, ale ja tak tego, powiem Ci, nie odczuwam, że jest tego aż tak dużo. Zawsze mi się wydaje, że jest za mało.
<laughs> No tak, taki efekt.
<laughs>
Ty jeździsz dużo turystycznie tym motocyklem, ja od tego zacząłem, że to nie jest tak, jak większość osób ma S1000RR, jeździ nim na track daye, dojeżdża nim do pracy w mieście. Ty wsiadasz na ten motocykl i jedziesz nim, do gdzie byłaś najdalej?
Najdalej w tym, teraz byłam w Chorwacji, tydzień temu, dokładnie.
Dobrze. No tak, to 22 to się skądś musiało jednak wziąć. Powiedz mi teraz, jak spakować się na motocykl sportowy i no, sorry, jeżeli to będzie stereotypowe, ale jesteś kobietą, potrzebujesz zebrać więcej rzeczy niż przeciętny facet. Na pewno.
Na pewno, to się zgadza, tak. Wiesz co, właśnie dużo osób w ogóle mnie pytało, dlaczego BMW?
Jak? <laughs> Jak?
Bo to jest w ogóle moja marka, ja w zeszłym roku miałam S1000R, w tym roku mam RR-kę. To znaczy, nie, przepraszam, w zeszłym roku, 2 lata temu.
To nie jest odcinek sponsorowany przez BMW.
Tak, 2 lata temu, nie, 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 to nie.
<laughs>
<laughs> Ale miałam 2 lata temu właśnie BM-kę i dlaczego S1000RR? I dlaczego w ogóle BMW, tak? Na przykład nie Ducati, tak? Albo nie wiem, jakaś Honda.
No właśnie.
Dlatego, że BMW ma fajne naprawdę rozwiązanie, jeżeli właśnie chodzi o turystykę. Tutaj mocujemy kufry, są takie pałąki, tak, zaraz założymy.
Zaraz je założymy, nagramy, pokażemy.
Tu są takie wpinane właśnie tylko takie, nie wiem, kijki, mogę to tak nazwać.
Okej.
Wpinam, zakładam sobie kuferki, na górę daję rollbaga, torbę.
No tak, jak nie zabierasz nikogo na plecaczek, to masz jeszcze miejsce, żeby wrzucić.
Dokładnie, dokładnie. I powiem Ci, że jest naprawdę wystarczająco miejsca, zresztą jak nagramy to z kuframi ten kawałek, to naprawdę zobaczycie, że te kufry są naprawdę pojemne i one jeszcze się powiększają. I ja ani razu jeszcze ich nie powiększyłam.
Okej, czyli do jednego kosmetyczka, do drugiego ciuchy na tydzień i jazda.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs> Dobrze, ale skąd ogólnie pomysł na to, żeby turystyka motocyklem sportowym? Po prostu pozycja ci odpowiada, czy o co chodzi? Po prostu podobają ci się takie motocykle?
Znaczy wiesz co, ja zawsze byłam za nakedami.
Mhm.
To jest mój pierwszy sport, zresztą mój dopiero trzeci motocykl. I wiesz co, bardziej chodziło właśnie o pozycję, a też chciałam jeździć torowo, więc no niestety, trzeba to jakoś pogodzić, tak? Fajnie by było mieć GS-a, tak, żeby sobie jeździć, a jakiś inny właśnie na tor.
No tak.
No ale niestety nie mogę mieć dwóch, więc pogodziłam to wszystko w jednym, więc i mogę uprawiać turystykę, i mogę jeździć na torze. No i jeżdżę też po drodze, tak, więc no szeroka gama po prostu wszystkiego.
Rozumiem.
<laughs>
Zanim S1000RR, jakie motocykle? Po kolei zacznijmy. Od pierwszego, jaki się pojawił u Ciebie w garażu.
Pierwszy to był Suzuki Gladius 650.
Mhm.
Przekręciłam w nim panewki, <laughs> okazało się, że miał za mało mocy <laughs> pod moją rękę. No, potem przesiadłam się na S1000R i to jest mój trzeci motocykl.
No zdarza się.
Czwarty sezon zaczęłam, no i jest RR-ka.
Dobrze, powiedziałaś 22 tysiące kilometrów, jak wcześniej zanim zaczęliśmy nagrywać, powiedziałaś, że zanim go sprzedasz, to do 60 pewnie dobijesz.
Tak, tak liczę, wiesz, liczę, że tak 20 tysięcy robię w sezonie, no więc myślę, że no w przyszłym roku pod koniec będzie miał te 6 dyszek, może więcej.
Taki jest plan. No i co wtedy? Kolejny sport? Czy wtedy już typowo turystycznie? Czy...
Znaczy wiesz co, dużo osób w ogóle pyta, co następne. Na pewno będzie to sport. Ale co to będzie?
Dobrze. To jeszcze się okaże. No przez ten czas może się pojawi coś nowego.
To jeszcze się okaże. Wiesz, to ciężko, no właśnie, może się pojawić coś nowego, a też no to jest mocny sport, tak?
Tak.
To jest jeden z najmocniejszych sportów, tak? Nie mówię o MC, no bo to jest trochę inna bajka. Więc no ciężko będzie mi potem znaleźć coś lepszego.
Jasne.
<laughs>
Czy przez ten cały czas, kiedy jeździłaś na tym motocyklu, coś tutaj się zepsuło, zawiodło cię w trasie, uniemożliwiło dalszą jazdę?
Nie, ani razu, nigdy. Wiesz co, miałam na początku problem z lagami, co się okazało, że to jest prawdopodobnie gdzieś tam jakaś bolączka modelu, tak? I to będzie po prostu na to prawdopodobnie kiedyś akcja serwisowa.
Okej. Mhm. Robiły się mokre, coś z uszczelniaczami, tak?
I oprócz, wiesz co, ciekły lagi, więc miałam z tym problem, no ale bez problemu wszystko ogarnęli w BMW, tak, nie mogę tutaj złego słowa powiedzieć, na serwis.
Ciekły po prostu, dobra.
I od tak to nic się nie działo. Mówię, ja zrobiłam teraz z Chorwacji do Gdyni, dokładnie w jeden dzień 1415 kilometrów na niej.
1415 na raz, no tak, to jest więcej niż mój rekord, no, troszeczkę nawet jeszcze, to jest naprawdę dużo.
Na raz. Tak właśnie.
To jest dużo.
<laughs>
No dobra, ale ile masz wzrostu?
1,72 m.
Okej, to być może to jest idealny wzrost do tego motocykla, bo ja mam mając ponad 1,80 m, jednak czuję, że ta pozycja tutaj, no, wolałbym mieć tego miejsca więcej. Okej, pozycja tego typu, ale na przykład gdyby to było, nie wiem, Hayabusa albo Zygzak 1400, wtedy bym się zmieścił.
Aha, więcej, no. Mhm.
Tutaj byłoby mi pewnie ciasno. Ciebie nie bolą plecy czy tyłek przy takich długich trasach?
Nie, nic, nic. Właśnie to jest najśmieszniejsze, że ja jadę na przykład 1000 kilometrów, tak, bo jak jechałam do Chorwacji, to podzieliłam tą trasę na dwa, więc zatrzymałam się za Wiedniem, to tam zrobiłam dokładnie 950 na niej, nic. Nic mnie nie bolało, na drugi dzień wsiadłam, zrobiłam 500, więc w ogóle totalnie na luzie.
Wow. Okej.
Zresztą ja nią przyjeżdżałam w zeszłym roku na tor do Poznania, więc jechałam na kołach, potem 2 dni torowałam i wracałam do domu też na kołach.
Robiłaś cały track day? Okej. Dodajmy do Trójmiasta.
Do Trójmiasta, tak, z Poznania.
Ile jest z Trójmiasta do Poznania?
Tam 300 z hakiem, no więc tak, kawałeczek, no.
Okej. To pewnie podobnie jak z Warszawy. Dobrze, jakie masz spalanie w trasach? Sprawdzasz to? W ogóle obserwujesz? Tak z ciekawości.
Tak, w ogóle byłam zaskoczona, bo ona mi teraz spaliła w trasie 5,5 litra.
Okej.
Więc naprawdę ekonomicznie, a nie jechałam jakoś tam wolno, wiadomo, no w granicach rozsądku i tam austriackich, chorwackich i słoweńskich i czeskich, tak, przepisów. Ale naprawdę no to spalanie było po prostu, ona tam pokazywała mi, że mam bak na 313 km, więc no to naprawdę tak, no fajnie, tak?
Czyli nie jest przeszkodą zasięg w tym motocyklu dla Ciebie, bo dla niektórych w sporcie niewielki zasięg, kiedy jadą bardzo szybko, mógłby być problemem, bo niektóre sporty robią 150 km i trzeba szukać szybko stacji.
Nie. Wiesz co, to chyba chodzi też o optymalną jazdę, bo naprawdę jeżeli chodzi o miasto, no i wiadomo, tu stopy, odkręcanie, tak, gdzieś tam jakieś przygazówki, <laughs> więc jednak to spalanie jest wyższe w mieście, coś około 7 litrów,
Tak. No to wciąż znośnie.
ale właśnie.
Nie wiem, czy w ogóle zauważyłaś, ja w poprzednich odcinkach rzadko wspominam o spalaniu, bo w zasadzie co za różnica jeszcze do niedawna, czy 5 czy 8 litrów, ale jako że te ceny <laughs> paliw się dość szybko zmieniają, to ostatnio coraz więcej zaczynam rozmawiać z moimi gośćmi o spalaniu.
Wiesz co, tak, nie, no robi różnicę, robi. To jest odczuwalna różnica, naprawdę przy tych cenach, no mówię, no kiedyś bak był za 50 zł, tak, a teraz tam, no dzisiaj za stówę tankowałam, dzisiaj, wczoraj tankowałam za stówę, więc...
Jest różnica. Masz tutaj tempomat, to w ogóle jest ciekawe, bo BMW zrobiło super sportowy motocykl, który jest wyposażony w tempomat. Chyba nie, to jest chyba akcesoryjne wyposażenie, czy podstawowe? Pamiętasz, jak kupowałaś?
Wiesz co, chyba nie. Nie pamiętam już, szczerze.
Okay. No tak czy inaczej masz ten tempomat.
Tak, ale jestem znaczy wiesz co, ja ją wyposażałam na fulla. Jedyne czego nie ma, no to nie ma karbonowych kół, no bo uważałam to po prostu za zbędne, tak, te tam kilka gramów w wadze to już jednak robi przy jeździe torowej różnicę.
Ale tempomat jest, używasz go w trasie?
Ma tempomat, tak, w ogóle dużo odciąża tempomat. Fajnie się jedzie, no bo masz tą stałą prędkość, tak, nie musisz pilnować tej prędkości, że tam gdzieś zwalniasz, czy ja też sobie przyspieszam, więc super.
Tak.
Wszystko tempomat, tak, wszystko jest na tempomacie, tak jak w samochodzie.
Przyciskami, tak? Mhm.
Zresztą ona w ogóle ma bardzo fajne, nie wiem czy widziałeś, bo ma bardzo fajny ten właśnie wyświetlacz. Tam też tak, i ma nawigację, i słucham muzyki, i rozmawiam przez telefon, więc tak, jest po prostu, ja zawsze się śmieję, że to jest trochę taki mini samochodzik, bo ja się czuję naprawdę jak w samochodzie, wszystko wykorzystuję i no nie mogę powiedzieć, naprawdę jest to motocykl, który oferuje bardzo dużą gamę, jak właśnie na sporta, tak, no bo
Okej, czyli wykorzystujesz te wszystkie. Mhm. No właśnie, jak na motocykl super sportowy. Ja czasami będąc na prezentacjach prasowych, na testach nowych motocykli zastanawiam się, słuchając o tych wszystkich nowoczesnych systemach, czy jak wiele osób będzie z tego korzystało. Ty jesteś dowodem na to, że tak, że można z tego korzystać, sparować to sobie z kaskiem, zmieniać sobie muzykę, widzieć, kto dzwoni i tak dalej, i tak dalej.
tak.
Wyprawy, wycieczki, najfajniejsza, jaką wspominasz?
Wiesz co, najfajniejsza to była chyba na Stelvio, ale to była właśnie Gladiusem, bo to była taka moja pierwsza wycieczka, to był w ogóle pierwszy sezon.
Tak, te pierwsze wyjazdy zawsze się najfajniej wspomina.
Tak, więc to był mój pierwszy sezon, pojechałam na Stelvio, na Grossglocknera. Dużo mnie nauczył ten wyjazd, tak, w sensie właśnie takim, no wiadomo, Gladius tak, bez tempomatu, tak, bez wszystkich udogodnień, więc było ciężko.
Tak. Gorsza ochrona przed wiatrem.
Tak, dokładnie, więc było bardzo ciężko. Teraz planuję wrócić na Stelvio właśnie RR-ką, no bo jednak <laughs> muszę pokorzystać z tych zakrętów, już trochę moja jazda osiągnęła wyższy level, więc na pewno teraz pojadę i no mówię, to na pewno to jest to Stelvio i Grossglockner.
Super.
Chodzi też o widoki, no Alpy są piękne, tak, no nie oszukujmy się, to jest mekka motocyklistów. <laughs>
Jeździsz sama na ogół, czy z przyjaciółmi?
Wiesz co, no różnie jeżdżę. Jeżdżę z moim facetem też właśnie, o to też tak, bo mój facet ma GS-a. Jeżdżę z przyjaciółmi, no teraz do Chorwacji była moja pierwsza podróż sama, tak, więc jechałam totalnie sama, byłam zdana sama na siebie. Dużo też mnie to nauczyło i myślę też, że też nauczyło takiej nawet pokory, żeby wiedzieć, że sobie poradzę. O tak, może taki zbudowałam pewności siebie, że wiem, że jak coś by się stało, to dam sobie radę, bo nie mam wyjścia, tak? Nie mam wyjścia, muszę dać sobie radę.
Czego się najbardziej obawiałaś zawsze na takich wycieczkach, gdzie oddalasz się dalej niż 1000 km od domu? Jest coś takiego, czego zawsze się bałaś?
Że przewrócę motocykl i go nie podniosę. <laughs> To jest chyba, to jest mój najgorszy koszmar.
Mhm.
Nigdy nie miałam żadnej, zrobiłam już z 60 tysięcy kilometrów. Nigdy nie miałam żadnej wywrotki, nie miałam gleby, tak, a jeżdżę po torach i różnie tfu, tfu, mam nadzieję, że nigdy nie będę miała. Ale to jest gdzieś jednak zawsze mój taki strach.
To może, żeby to przełamać, to położymy ją teraz i zobaczymy, czy ci się uda podnieść i będziemy wtedy wiedzieć. Już, no, to już tutaj widzę, Tomek wystawia nogę. <laughs>
No dobra, no. <laughs> No dobra.
Nie będziemy kombinować.
Niech będzie, słuchaj, żeby było więcej wyświetleń.
<laughs>
<laughs> Czego się nie robi.
Czego się nie robi dla wyświetleń. Wody wyciągnij. <laughs> Chciałem cię jeszcze spytać, jak reagują ludzie, kiedy spotykają cię w trasie, widzą, że kask zdejmuje kobieta na motocyklu, który ma 200 koni mocy, sorry, jeśli się pomyliłem, 207 dokładnie, wiedziałem, że 200 kilka.
207. No, 207.
207 koni mocy, litr pojemności. No i co, faceci tak patrzą ze zdziwieniem, troszeczkę zaskoczeni, czy już nie?
Ojej, bardzo. Powiem Ci, że bardzo, aż się czasem dziwię, że jeszcze jest taki ten stereotyp, że kobieta no to tylko na małym motocyklu, tak? I to w ogóle najlepiej na skuterze jakby jeździła. Właśnie miałam taką sytuację teraz, jak wracałam właśnie z Chorwacji, że zatrzymałam się na stacji, podjechał jakiś pan, otwiera drzwi i mówi tak, no co, chłopak pożyczył. A tak mówię, nie, no fajnie, no fajną ma rejestrację ten chłopak. Ja mówię taką, no bardzo chłopięcą, ja mówię, no naprawdę, ja mówię ten, on, no nie, no co, twój? A ja mówię, no nie, nie mój, już wiesz, nie chcę, ja nigdy nie dyskutuję z ludźmi, nie mam potrzeby, tak, nie mam potrzeby, aby udowadniać.
Jasne. Nie masz potrzeby, aby udowadniać takim osobom, że...
Zresztą bardzo dużo, wiesz, w ogóle facetów, jak gdzieś tam podjeżdżam, to myśli, wiesz, jest też taki stereotyp, Ma ten motocykl, żeby porobić sobie z nim zdjęcia. Albo wiesz, albo ponagrywać TikToki, tak? Też mam bardzo często na TikToku, no ale chociaż jeździsz coś na tym motocyklu, gdzieś tam jakieś pytania. Ja mówię, słuchaj, możesz wejść na mojego Instagrama, możesz popatrzeć, jak jeżdżę, że to nie jest motocykl tylko do zdjęć, tak? No zresztą myślę, że ten przebieg robi robotę, tak? I pokazuje, że nie kupiłam tego do zdjęć. <laughs>
Jest to bardzo autentyczne. I tutaj też taka mała zachęta, dziewczyny, nie bójcie się większych pojemności i większych mocy. Fajnie jest zaczynać od mniejszych, lżejszych motocykli, bo na nich czujemy się pewnie, ale kiedy już się poczujecie pewnie, to proszę.
Dokładnie. Znaczy ja myślę, że zawsze trzeba znać siebie, tak, i swoje możliwości, bo dużo osób, w ogóle jak ja się przesiadałam z Gladiusa na S1000R, mówią, że nie dam rady, że nie dam rady, że w ogóle jestem szalona, że się zabiję, tak, że nie ogarnę, a najlepsze jak już się przesiadam na RR-kę, to już nikt nie miał obiekcji, wszyscy mówili, dobra, tak, masz rację, to jest motocykl dla ciebie, fajny, wszystko jest okej. Więc naprawdę nie bójcie się, dziewczyny, znacie swoje możliwości, znacie siebie, idźcie za głosem serca.
Dla mnie jest jeszcze jeden taki wniosek z rozmowy z Tobą, że warto samemu jednak sprawdzać, doświadczać, samemu się o czymś przekonać, a nie słuchać pewnych utartych schematów, bo na przykład wszyscy powiedzieliby Ci, że nie, taki motocykl to jest absolutnie motocykl nie do turystyki, a Ty to sprawdziłaś sama, okazało się, że dla Ciebie do turystyki nadaje się świetnie, więc z tego też warto wyciągnąć takie wnioski.
<laughs> Tak, dokładnie. Wiesz co, jeszcze właśnie tak jak dodam, to też dużo osób, tak jak teraz na przykład, tak, tam zrobiłam te 1415, to dużo osób mówi, niemożliwe, niemożliwe, że teraz zrobiłaś, nie, no nie da się tyle, ja nie zrobiłem tyle tam na przykład na GS-ie, tak, nie zrobiłem tyle na turystyku, a ty zrobiłaś na sporcie 1415. Ja mówię, no da się, właśnie pokazałam, że się da, można.
Że się da. Właścicielka.
Czekaj, jak mnie podsumowałeś na targach, że jestem typowym polskim motocyklistą, kobieta na RR-ce uprawiająca turystykę.
Tak.
<laughs>
To prawda, mieliśmy przyjemność rozmawiać na scenie podczas Warsaw Motorcycle Show w tym roku i rzeczywiście tak powiedziałem, że typowa polska motocyklistka, tak?
Tak, no dokładnie.
<laughs> Jeżdżąca turystycznie na S1000RR w dalekie trasy. Dziękuję Ci bardzo, Agnieszko, że spotkaliśmy się w tych przepięknych okolicznościach przyrody.
Dzięki, dzięki Barry, że zaprosiłeś małego żuczka. <laughs>
<laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, dzięki Aga, super.
Dzięki wielkie, no.